To nie był żart. Lewandowski kazał dziennikarzom pokazać jaja. Rozpoczęło się kluczowe, być może najważniejsze zgrupowanie reprezentacji Polski w erze selekcjonera Jana Urbana. Atmosfera w Warszawie, gdzie w poniedziałek dziesiątego listopada zaczęli zbierać się kadrowicze, jest pełna napięcia i skoncentrowanej nadziei. To już ostatnia prosta, finałowe dwa akty niezwykle emocjonujących eliminacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Stawka jest gigantyczna, a presja na drużynie narodowej sięga zenitu, zwłaszcza po udanym, ale i niezwykle wyczerpującym początku kadencji nowego szkoleniowca. Wszyscy doskonale pamiętamy fantastyczny start we wrześniu, cenny remis wywalczony w Rotterdamie z Holandią i kluczowe, niezwykle ważne zwycięstwo nad Finlandią na Stadionie Śląskim. Te cztery punkty pozwoliły nam wrócić do gry o awans na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego i są na prostej drodze do zapewnienia sobie przynajmniej miejsca w barażach. Teraz przed kadrą kluczowe, listopadowe starcia, najpierw rewanżowy bój z Holandią na P G E Narodowym w Warszawie, a trzy dni później wyjazdowy, obowiązkowy do wygrania, mecz z Maltą. Właśnie w poniedziałek, w stolicy, rozpoczęły się pierwsze obowiązki medialne, w tym tradycyjna konferencja prasowa, na której pojawili się dziennikarze, by zadać pytania selekcjonerowi i kapitanowi. Atmosfera była profesjonalna, pytania dotyczyły głównie taktyki, nieobecności Bartosza Slisza i Przemysława Wiśniewskiego, którzy będą pauzować za kartki, oraz powrotu samego Roberta Lewandowskiego do pełni formy po niedawnej kontuzji. Kapitan, świeżo po spektakularnym hat tricku dla Barcelony, cierpliwie i rzeczowo odpowiadał na wszystkie pytania. Konferencja zbliżała się ku końcowi. Dziennikarze powoli zaczęli składać swój sprzęt, notatniki, gdy nagle Robert Lewandowski, który miał już oddać mikrofon rzecznikowi, poprosił o jeszcze jedno, ostatnie słowo. W sali natychmiast zapanowała cisza. Wszyscy wstrzymali oddech, spodziewając się jakiejś ważnej deklaracji sportowej, może związanej z jego przyszłością w Barcelonie, a może z taktyką na Holandię. Ale to, co usłyszeli, kompletnie zbiło ich z tropu. Kapitan reprezentacji Polski spojrzał na salę pełną dziennikarzy, przybrał grobową minę i wypalił wprost do mikrofonu słowa, których nikt w tym kontekście się nie spodziewał. Tak, ja mam jeszcze apel do dziennikarzy, do was. Pokażcie jaja. Te dwa słowa zawisły w powietrzu. Na sali zapanowała absolutna konsternacja. Czy kapitan, znany ze swojego spokoju i dyplomacji, właśnie w tak ostry i konfrontacyjny sposób zaatakował media? Czy to była odpowiedź na krytykę, jaka spadała na niego i na kadrę w ostatnich, trudnych miesiącach? Dziennikarze patrzyli po sobie z niedowierzaniem, próbując zrozumieć, co właśnie się stało. Właśnie wtedy, po kilku sekundach mrożącej krew w żyłach ciszy, Lewandowski zrobił coś, co całkowicie zmieniło sens tej wypowiedzi. Jego grobową minę zastąpił szeroki, ciepły uśmiech. Wszyscy odetchnęli z ulgą, zdając sobie sprawę, że to był jedynie mistrzowski, retoryczny chwyt, mający na celu przykucie uwagi do znacznie ważniejszego tematu. A tak naprawdę to zapraszam was do jajowozu, który jest tutaj pod hotelem. Przebadajcie się, ja też idę.
Zachęcam wszystkich bardzo, mam nadzieję, że też z tego skorzystacie. Dziękuję, dodał kapitan, przechodząc płynnie od boiskowej prowokacji do niezwykle ważnego apelu społecznego. Okazało się, że całe to zamieszanie było genialnie zaplanowaną częścią akcji Movember, czyli Wąsopada. To globalna kampania społeczna, odbywająca się co roku w listopadzie, która ma na celu podnoszenie świadomości mężczyzn na temat profilaktyki i badań w kierunku nowotworów prostaty oraz jąder. Symbol kampanii, zapuszczanie wąsów, ma być pretekstem do rozpoczęcia rozmowy na tematy, które dla wielu mężczyzn wciąż stanowią tabu. Lewandowski, używając celowo dwuznacznego, potocznego i nieco prowokacyjnego hasła „Pokażcie jaja”, w mistrzowski sposób wykorzystał swoją platformę medialną, by przebić się z tym komunikatem do opinii publicznej. Wiedział, że zwykła, grzeczna prośba o badania mogłaby przejść bez echa, ale taki atak na dziennikarzy natychmiast stanie się tematem numer jeden. I nie pomylił się. Ale na tym historia się nie skończyła. Najpiękniejsze i najbardziej budujące było to, co wydarzyło się tuż po konferencji. Okazało się, że apel Lewandowskiego nie był tylko pustym gestem P R-owym. To, co się stało, pokazało, jak bardzo zmieniła się atmosfera wewnątrz kadry pod wodzą Jana Urbana. Na apel napastnika Barcelony natychmiast odpowiedzieli nie tylko zdezorientowani na początku dziennikarze, ale przede wszystkim jego koledzy z reprezentacji. Na badania do specjalnego, mobilnego gabinetu, czyli jajowozu, który zaparkował pod hotelem reprezentacji, wybrali się nie tylko piłkarze, ale również cały sztab szkoleniowy, na czele z samym selekcjonerem, Janem Urbanem. Widok kapitana, selekcjonera i pozostałych zawodników, którzy ramię w ramię, bez skrępowania, poszli dać przykład i poddać się badaniom profilaktycznym, to obrazek, jakiego w polskiej piłce dawno nie widzieliśmy. To był potężny sygnał jedności, dojrzałości i wzajemnego wsparcia. To pokazało, że Jan Urban w ciągu zaledwie kilku miesięcy zdołał oczyścić atmosferę w kadrze z niezdrowych dramatów i afer, które trawiły ją za kadencji poprzednich selekcjonerów. Zbudował zespół oparty na partnerstwie i zaufaniu, w którym selekcjoner i kapitan grają do jednej bramki, nie tylko na boisku, ale i poza nim. Robert Lewandowski, co warto podkreślić, nie jest twarzą tej akcji od wczoraj. W wieku trzydziestu siedmiu lat kapitan reprezentacji Polski coraz wyraźniej pokazuje, że jego rola wykracza daleko poza bycie maszyną do strzelania goli. Staje się prawdziwym liderem, mentorem dla młodszych zawodników, jak Lamine Yamal w Barcelonie, ale także ważnym głosem społecznym. Na początku listopada, z okazji rozpoczęcia akcji Movember, stanął ramię w ramię z prezydentem Instytutu Pamięci Narodowej, Karolem Nawrockim oraz innymi znanymi postaciami ze świata sportu i kultury, by wspólnie nagłośnić apel o męskich badaniach w mediach społecznościowych. Jego zaangażowanie w tę sprawę jest autentyczne i wynika z głębokiej świadomości, jak wielką platformę posiada i jak wiele dobrego może zrobić, wykorzystując ją we właściwy sposób. Ten nietypowy, poniedziałkowy poranek na zgrupowaniu kadry okazał się być być może najlepszym możliwym treningiem mentalnym, integracyjnym przed nadchodzącymi, kluczowymi bitwami.
W obliczu tak wielkiej presji, jaka ciąży na zespole przed meczami z Holandią i Maltą, ten wspólny, solidarny gest pokazał, że w tej drużynie panuje jedność i wzajemny szacunek. Piłkarze reprezentacji Polski, prowadzeni przez swojego kapitana i wspierani przez selekcjonera, pokazali prawdziwą klasę, nie tylko tę sportową, ale przede wszystkim ludzką. A to jest fundament, na którym można budować największe sukcesy.